Siemano koniaro i koniarzu! W dzisiejszym odcinku oczywiście przywitała nas zimowa wioska i jak widzicie zasypało mnie porządnie. Przejrzymy sobie wszystkie nowe nowości, nowe magiczne konie, zimową wioskę, nowe stroje, nowy szlak świąteczny, nową stajnię, na którą też mega się jaram oraz pokażę wam cztery nowe maści koni w Star Stable i dużo innych jeszcze nowości, o których pewnie zapomniałam, ale oczywiście zanim do tego wszystkiego przejdziemy, ja jak zawsze chciałabym podziękować moim trzem ostatnim subskrybentom, a tym razem są to Frugo, Ola Truti oraz Lovecats dwa tysiące pięćdziesiąt siedem. Jeśli chcesz się znaleźć na liście na następnym odcinku, to pamiętaj, żeby dać suba, a my już lecimy, bo jak widzicie napasowała mnie właśnie ta koza, więc musimy pogadać z tą kozą. Podchodzi do ciebie świąteczny koziołek, delikatnie cię trąca, jakby chciał zwrócić na siebie uwagę. E, oczywiście dostajemy żetony, ja muszę się udać do stajni po te żetony. E, czy ta koza będzie za mną chodzić? Dobra. A jak się tepnę do stajni, bo szczerze, to ja bym chciała najpierw sobie stajnię ogarnąć. Właśnie, od razu na początku wam powiem, jak wyłączyć zimę, jak chcecie, chociaż wydaje mi się, że większość z was nie chce wyłączać zimy, ale tutaj na górze mamy wyłącz, włącz efekt śniegu i nam się od razu to wszystko wyłącza, więc gituwa, ja bym sobie poleciała do stajni w sumie i najpierw bym obczaiła tą stajnię. Mam nadzieję tylko, że ten koziołek mi nie spierniczy stąd. A i troszeczkę się jakby podziębiłam, nie wiem, czy to słychać, mam nadzieję, że nie, więc przepraszam, jeśli słyszycie, że jakoś dziwnie brzmię, to tak troszeczkę się y, nadziębiłam, że tak powiem. O kurde, o kurde, ej, ja, <laughs> ja się zdziwiłam, bo ja już myślałam, że stajnię mi już zrobili, mimo że jej nie chciałam. Nie no, tutaj jest oczywiście dekorację, możemy sobie wyłączyć w każdym momencie. Ale sztos, ej, to można bardzo dużo już dodać za darmo sobie. Ale dobra, no trzeba przejrzeć, trzeba przejrzeć tą stajnię, tylko najpierw sobie może przejrzę bez tego. Rustykalne to się nazywa? Przedziały. Kurde, no jest tak, tak jak mówię, jak w Zakopanym, nie? Tylko czekajcie, bo ja bym chciała sobie wyresetować, bo jednak ja lubię to takie ozdoby, jakie są ozdoby. A, takie coś. Eh. Dobra, ja muszę się tutaj namyśleć, więc pewnie przyjdziecie na efekt końcowy. Zapraszam was na efekt końcowy już. No dobra, na razie tak to zostawiam. A, jeszcze sufit można by było dać inny, czekajcie. Chociaż sufit pasuje tutaj do tego jasnego, więc dobra. Nie wiem, czy to nie jest trochę taki miszmasz, no ale już dobra, <laughs> już, już to zostawię, bo zaraz wydam za dużo Starcoins. Udajemy się do zimowej wioski, oczywiście. No nie, i zgubiłam koziołka? Wiedziałam, że tak będzie. A nie, czekajcie, tu mam jakiś bąbel. Dobra, mam iść do pani Holdsworth chyba. I chyba tam będzie ten kozioł. O, ktoś ma taki <laughs> sam zestaw jak ja, siemano. Znaczy bardzo podobny. Dobra, lecimy, bo smok mi wyleciał. Lecimy do pani Holdsworth, jak zawsze zresztą. Gdy są... O, jest koziołek, znaleźliśmy go. On po prostu spierdzielił tutaj. Gorące zimowe pozdrowienia. Właśnie, pozdrowienia. Jeśli Pamiętacie, czemu ja się z wami zazwyczaj żegnam? Że wam wysyłam gorące pozdrowienia, no to właśnie stąd. Żetony miałam zabrać, Boże, dobra, w zimowej wiosce. Dobra, my to jakby, ja to skipuję, bo jak chcecie sobie zobaczyć mój cały dialog z nią, to sobie zobaczycie z Lepkusienem z zeszłego roku, czy tam po prostu zaktualizować. O, dostałam już do tego pioniera, właśnie, bo mamy nową drogę pioniera. I co my tutaj mamy ciekawego? Mamy tą Mikołajkę, nie? Będzie ten, a, to jest ten czaprak taki, o głowie takie ciepłe. No i Mikołajka i nauszniki, co nowego, to jest coś nowego. Jeśli chcesz zobaczyć więcej norwickiej zimy, mamy pewne miejsce. Oczywiście, że lecimy do zimowej wioski. Ja już się nie mogę doczekać, Jezu, cały rok na to czekałam. Dobra, co się ślamazarzysz, kurde. A no i mamy nasze tornada, znaczy to nie jest tornado, tylko nasze zorze polarne, które pojawiają się co godzinę i co godzinę możemy zdobywać różne punkty, żetony i tak dalej. Pewnie pani Holdsworth cię tu przysłała. No tak, no i oczywiście, że tak, no Jezus. Muszę sobie pójść po moje żetony, ale w zimowej wiosce będzie szafa, z tego co pamiętam, więc sobie wtedy wezmę. O Boże, ktoś tutaj już jeździ na tych koniach. Oj, mamy naszą grafikę z zeszłego roku. No i jesteśmy! Jezus Maria, czuję takie ale jednak jakbym dawno nie była w jakimś miejscu, które bardzo dobrze znam, naprawdę.
Déjà vu.
Moja ulubiona pora roku? No akurat zima to nie jest moja ulubiona pora roku, <laughs> muszę przyznać. Jedna z najgorszych. W S S O może jest spoko, ale w realu, o Jezu, ja jestem ciepłolubna. Napiszcie w komentarzu, czy jesteście ciepłolubni, czy nie, <laughs> bo ja zdecydowanie wolę ciepło. Dobra, tu jest moja szafa, z tego co pamiętam. Tak, wiem, Boże, nie, nie, nie potrzebuję samouczka, no. Przedmioty. O, sto pięćdziesiąt, no i to ja rozumiem, sto pięćdziesiąt żetonów. Jesteśmy ustawieni, no. Dobra, y, przejdę sobie tylko to wszystko, co on tam powiedział. O, są nowe zwierzaczki. Kurde, no. Nie, no, no, króliczek. Ja miałam to zrobić później, ale króliczek oczywiście. No, sorry, króliczek. Bo gnoma, no to tam walić tego gnoma, nie? Tu są nowe konie właśnie. W ogóle nie ma starych magicznych koni, bo się dowiedziałam ze strony Star Stable, że one będą dopiero za tydzień. Czemu? Nie wiem. Nie mam pojęcia, bardzo dziwny zabieg, tak szczerze trzeba przyznać, bo tutaj są te nowe, do których oczywiście sobie później przejdziemy, no ale tych starych nie ma, bo będą za tydzień. <laughs> Strasznie dziwnie, zazwyczaj jest na odwrót, nie? Mamy prezenty, ale dobra, przejdę sobie wszystkie te bąble i wrócę do was, bo tak naprawdę wy możecie sobie sami przejść te bąbelki, dlatego nie ma sensu moim zdaniem, a to jest właściwie to samo, co było w zeszłym roku wszystko. To jest taki, wiecie, tutorial, gdzie co jest. No tak, mamy green screen! O Jezu, ale ja teraz jestem na zielono, to może być trochę niewypał. Może być trochę niewypał, ale spróbujmy. No nie, no i kto mi tutaj zabiera green screen, no? Właśnie, kochani, czym by był ten odcinek, gdybym nie podziękowała moim wspaniałym wspierającym, którzy właśnie wam się wyświetlają na ekranie. Dziękuję naprawdę każdemu z was. Jeśli ty chcesz dołączyć do tego grona, to pamiętaj, że na dole masz przycisk wesprzyj. O Boże, latają, latają już nade mną! Dobra, myślę, że możemy sobie odebrać prezenty. Pierwszego była kurtka cynamonowa. Ogos? Błogos... Błogość, aha, błogość. Błyszczący klejnot. Po co mi błyszczący klejnot? Redeem code. It's now, it's nowing.
It's snowing. Aha, to ma sens. Yy... O, kupon siedem dni pomocy stajennej. Dobra, to też jest przydatne. Dobra, ej, trzeba sobie wpisać ten kod It's snowing. Mam nadzieję, że nie zapomnę. Pewnie to jest na Starcoins czy na coś. Mam żetony, więc zaraz będziemy robić shopping. O, ta kurtka jest niezła, powiem wam. Dobra, lecimy sobie może zobaczyć, co tutaj mamy w sklepie. To jest sklep za żetony? Tak, tak. O, mamy nasz czerwony. Patrząc na to, że ja mam sto pięćdziesiąt osiem żetonów, no to sorry, ale kupujemy. Oczywiście. O głowie z serduszkami. Nie wiem, po co mi to siodło, ale za żetony, więc powiedzmy, że za darmo praktycznie, tak? O, spodnie, takie spodnie mi się na pewno przydadzą. Kurtka jest megaśna. O, i tutaj mamy jeszcze inne. O kurde, jakie śliczne czapki. Mega mi się podoba ta czapka. Aha, nie mam miejsca w inwentarzu. Tak podejrzewałam, że się tak to może skończyć. Dobra, wyczyszczone. Kupujemy dalej. <laughs> Kupujemy nasze czapki, bo właśnie to chciałam kupić, a mi się nie zmieściło. Czy są mi potrzebne te buty? Ale w sumie one są za darmo, nie? Torba z serduszkiem, mega cute. Bardzo fajny sweter. Dobra, na razie tak to sobie zostawimy. Jeszcze nie wiem, jak ubierzemy nasze magiczne konie, ale dobra. O, tu nie ma nic nowego. Tutaj widzę, że wszystko wykupiłam, co chciałam. O, tutaj właśnie był w zeszłym roku taki zestaw i to był z niebieskim. Dobra, anyway, tutaj mamy oczywiście sklepy pewnie ze starymi rzeczami. A, myślałam, że to są te nowe elfie uszy, ale to nie są te zgredkowe uszy. Idziemy do tego gościa jeszcze na górze i zaraz przejdziemy do kupna koni, I guess. Cudowne miejsce, prawda? Widziałem, że ci się spodoba. Słuchaj, ja już tu byłam kilka razy. Hej, ty, pomożesz nam? Y, kapran się zgubił. Okej, trzeba kaprana znaleźć. A drugie zadanie wraz z kolejnymi zimowymi daniami, dniami, <laughs> Boże, ja już tylko o jedzeniu myślę. Wypatruj nowych koni i aktywności, które trafią do wioski. Swoją drogą, dlaczego ja o jedzeniu myślę trochę? Bo jest godzina jakoś, nie wiem, jedenasta, a o siedemnastej mam y, badania. Badania na prawo jazdy, bo mi odnawiają prawo jazdy, bo już mi się kończy ważność w styczniu swoją drogą. No i będę miała z jakiegoś powodu y, glukozę też pobieraną, czyli cukier. A z czym to się wiąże? Nie mogę przez dziesięć godzin co najmniej jeść nic, więc y, fajnie, umówili mnie na wizytę na badania na siedemnastą trzydzieści i nie mogę dziesięć godzin przedtem nic jeść. Mamy nasz wyścig oczywiście, zaraz będziemy latać. Chyba to jest ten wyścig. Będziemy latać niczym nasz smok tutaj. W sensie on teraz sobie siedzi, ale jak go wypuścimy, to będzie latać. I lecimy! Mam takie strasznie dziwne uczucie. Nie wiem, czy wy też macie. Dajcie znać w komentarzach, że mam wrażenie, jakbym dopiero co to robiła, ale jednocześnie mam wrażenie, jakbym bardzo dawno to robiła. I nie wiem, o co chodzi. To jest takie dziwne. Dajcie znać, jakie wy macie odczucia, jeśli już widzieliście zimową wioskę oczywiście. Bo co innego, jak ją widzicie pierwszy raz, to możecie napisać, jakie są wasze wrażenia. O Jezu, zapomniałam o tym, że tutaj będzie takie coś, ale dobra, przeleciałam. A ile dostaje się punktów? Dużo? pięćset czy coś? trzysta, dobra. I dostałam drogę pioniera, więc nice. Odbieramy kolejne nagrody. No teraz będę się starała robić to bardziej regularnie, żeby szybciej to sobie powbijać. Zmobilizuję się, żeby codziennie wchodzić.
Były tutaj jeszcze jakieś wyścigi, ale chyba jeszcze ich nie dodali na dzień dzisiejszy. O, a tutaj mamy co, koziołka? A, żeby wymienić jeszcze te stare zimowe y, pozdrowienia, w sensie jak to się tam nazywało. O! Szylingi. Szylingi znowu zmieniły swoją grafikę? Nie wiem, dziwne. Dobra, więc przechodzimy do rzeczy, które tygryski lubią najbardziej, czyli kupowanie magicznych koni. I może najpierw przejdziemy sobie do tego, który mniej mi przypadł do gustu, czyli do Hortensji. Tak ona się prezentuje w swojej zwyczajnej, o Boże, helikopter znowu. No a tak w swojej magicznej. I oczywiście kupujemy ją. W sensie ja przewidywałam kupno obu tych koni, yy, więc tylko właśnie. Możliwe, że mam pomysł na imię dla tego konia. To jest niby ona, ale szczerze to nie wiem. Jakoś tak stwierdziłam, że nazwę go, ją, właściwie go? Właśnie kurde nie wiem, czy zostawić jako ją, czy jako go. Kurde, dobra, niech to będzie wałach. Się nazywa Deer Deer, drogi jeleniu, <laughs> czyli Deer Deer, w sensie inaczej się pisze drogi po angielsku, ale mnie to bardzo bawi ogólnie. Wyślij do stajni. No i mamy naszego Erika, a Erik, Erik, nie wiem jak się czyta to. Dajcie znać w ogóle w komentarzu, jak się czyta Erik. Mamy jego zwyczajną maść, która jest przepiękna, magiczną, która również jest przepiękna. I ogólnie, jeśli chodzi o tego konia, to będzie wałach, ale w sumie nieśmiertelny miałam dać przy tamtym też doktor Gold, w sumie, w sumie śmieszne imię też. E, nie wiedziałam, że się da doktor w, w S S O na imionach, ale co ja chciałam? Chciałam na pewno coś ze Svenem, więc szukajmy. Tak samo jak właśnie ten Renifer w Krainie Lodu się nazywał Sven, to chciałabym coś takiego podobnego dać. Aszel brzmi trochę jak kaszel. Kurde, nie ma nic takiego odpowiadającego Sven, więc chyba zajrzę na listę po prostu od Hesperii. Stwierdziłam, że nazwiemy go jednak nie coś, co jest podobne do Sven, tylko Epic K, Epic Key, czyli właściwie epicki. To miało znaczyć epicki, z tego co widzę, co tu Hesperia napisała. Wiecie dlaczego? Bo ten koń jest epicki. Nie trzeba więcej tłumaczyć. Albo dobra, niech to będzie ogier. Jezus, dobra, nie będziemy mu obcinać rzeczy. Wyślij do stajni. Konia tutaj mamy kupionego, w sensie konia, w sensie mamy kupione zwierzątko. Te zwierzątko też by mi bardzo teraz tutaj pasowało, ten króliczek. Co my mamy jeszcze do zrobienia? Widzę, że tam jest jakaś zorza polarna, więc trzeba byłoby się udać do tej zorzy. Jezu, ja tutaj mam jeszcze mnóstwo żółtych wykrzykników, więc mamy jeszcze tutaj do roboty trochę rzeczy. A ja już myślałam, że będziemy się wyautowywać, ale kurde, szczerze to ja bym ubrała się na tamtym koniu. Gdzie jest ten wykrzyknik tylko? Ja chcę znaleźć tylko tutaj ten jeden, a tu, co to jest? Skąd ona ma takie kokardki świąteczne? Dobra, mamy własną walutę, jak je zdobyć? Zimowe symbole można znaleźć tylko podczas naszej obecności. Zdobędziesz je za udział we wszystkich zimowych aktywnościach. Dobra, czyli w sumie tyle, co wiedziałam. I takie info dla was, jak nie wiecie, że właśnie przez te zimowe aktywności się dodaje. No dobra, to ja chyba się lekko tepnę do stajni i tylko zmienię konia na tamtego naszego epickiego, <laughs> na epickiego konia. Zaczniemy sobie robić te inne wyścigi tutaj i tak dalej. Jeszcze mnie ciekawi, czy jest jakiś outfit na tego konia, który miał z nim być.
Ten taki futerkowy. Nie wiem, czy on już dzisiaj przyszedł, ten outfit, ale trzeba by to sprawdzić jeszcze w zimowej wiosce. Mogłam ominąć jakiś sklep, to fakt. Jak tu niebiesko. Właśnie, jest bałwan teraz, jak dałam to? Jest bałwan, dobra. Czy ty mnie gro sprankowałaś? Czy mi się S S O właśnie zbagowało? <gasps> Chyba muszę zrobić reloga. Okej, jesteśmy z powrotem. To może ja w takim razie pojadę po prostu do tej zimowej wioski. Nie będę się tam y, pierniczyć z tym. Chociaż pasuje ten czaprak, ale chciałabym zobaczyć ten jego zestaw. Gdzie tu są sanie? O, ja tutaj mam coś do zrobienia? A, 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 będzie pingwinowy wyścig, dobra. Anyway, ja muszę najpierw znaleźć sanie. A, tu są sanie, Boże, ja jestem ślepa. Mi się te rzeczy nie zaliczyły, czy nie? Chyba mi się zaliczyły, tylko to są nowe. Lecim! Właśnie będzie, chciałam powiedzieć, że będzie powrót Lepkusiena, ale nie będzie powrotu Lepkusiena. Przynajmniej nie dzisiaj, bo go tam nie ma. On będzie dopiero za tydzień, bo za tydzień wracają te magiczne konie. Nie, Lepkusien! Są te stare. Nie ma tych nowych zestawów jeszcze. Tak czy siak, ubierzemy go w takim razie w coś innego. Zaczekajcie, dajcie mi chwilę. Dobra, na razie to się prezentuje tak, wiem, nic specjalnego, ale uznałam, że najwyżej później coś wymyślę i w następnym odcinku wam pokażę, więc subskrybujcie kanał, żeby na pewno nie przegapić następnego odcinka, bo kurczę, ja bym tutaj celowała faktycznie w coś zielonego jednak, no ale chciałam się tak cozy na razie ubrać. Wiadomo, on miał jeszcze dostać swój specjalny zestaw, więc nie wiem, więc nie chciałam teraz tracić na to czasu za bardzo, bo by mi to mega długo zajęło. Ja naprawdę mega długo jestem w stanie ogarniać outfit, <laughs> więc nie będę tutaj wam teraz przynudzać. Lecimy na górę. O Jezus Maria, ślisko. Jezu, jaki on jest słodki. A po co mam ci za zero mam ci pomagać? Jezu, na co ja się godzę? A, tam jeszcze jest wyścig, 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 nie spadaj, koniu. Lecimy wyścig. Właśnie to jest mega, że teraz będziemy mega dużo dostawać za te wyścigi. W sensie, no, z dwieście pięćdziesiąt trzysta, tak jak mówiłam. Więc super, bo można wytrenować konie. Ja bym bardzo chciała <laughs> wytrenować moje konie. A, no i właśnie te śnieżynki można zbierać. Te śnieżynki teraz dają do tej drogi pioniera? Dobrze to rozumiem? Nie pamiętam, co one dawały kiedyś. Czy to były za symbole, czy za coś tam innego. A, wiem, bo w zeszłym roku było takie jakieś dziwne, w sumie bez sensu, przy tym lodowcu zbieranie jakichś rzeczy. Ciekawe, czy to w tym roku jest, chociaż podejrzewam, że jak jest droga pioniera, to raczej nie jest, ale z ciekawości bym sobie podeszła do tego lodowca i bym zobaczyła, jak tam się sprawy mają. Jezus Maria. W ogóle widzowie, nie wiem, czy wiecie, ale co każde dziesięć tysięcy subów ja robię, no kurde, ja robię takie losowanie na dziesięć tysięcy Starcoins, więc yy, dawajcie suba, moi kochani, bo jeszcze duża część z was nie subuje kanału, a tak naprawdę jakbyście teraz wszyscy zasubskrybowali, którzy nie macie subskrypcji, to byśmy już robili to losowanie, bo na trzydzieści tysięcy subów robimy kolejne losowanie na dziesięć tysięcy Starcoins, więc jeśli chcesz mieć możliwość wzięcia w tym udziału, to zapraszam cię bardzo serdecznie do subskrypcji kanału.
Lecimy sobie tutaj lewą stroną tym razem. Gwiazdka, no tak, Jezu, za każdym razem ja mam tą gwiazdkę zebrać. Jakoś mi się tak schodzi z tą gwiazdką, szczerze. Ej, napiszcie, ile macie gwiazdek w S S O, albo czy macie wszystkie. Jestem pod wrażeniem, jeśli ktoś naprawdę ma wszystkie gwiazdki. Dobra, próba zabrania gwiazdki. No, nie mogę jej zabrać, jak jest wyścig, aha. No i co ja teraz zrobię? Jezu! Boże, co ja robię? Dobra, w końcu mamy to zrobione. O właśnie, i tutaj mamy też te śnieżynki takie, trochę a la y, głuche lasy vibe, ale to już mówiłam w zeszłym roku. Y, gdzie jest? Nie ma naszego kolosalnego, kurde, lodowca, lodowiec, o tutaj był? A nie, tutaj jest. Oni go chyba trochę zmienili, czy nie? Nie wiem, ale dalej da się go wejść, yy, ale nie da się go kliknąć, więc chyba on jest już tak tylko dla ozdoby tutaj. A, tutaj mamy rzeźbienie w lodzie, no tak. Zobaczymy, czy będzie bug z piłą, ale wydaje mi się, że nie będzie chyba tym razem. Czy będziemy ciąć naszego konia? Dobra, już schodzę, już schodzę. O mój Boże, czy to Skipper, albo nie, bardziej wygląda jak...
Kawasaki!
To wygląda trochę jak Starshine. Co mamy jeszcze tu do zrobienia? Chyba nic, tylko ten wyścig mogłabym sobie powtórzyć, więc ja go sobie powtórzę i wracamy do Jorvik, bo tam będzie ten pingwinkowy pewnie wyścig jeszcze. Dobra, akurat mam stajnię w Valedale. Nie, jeszcze nie zmieniłam, tak dla waszej informacji, na ten dwór Srebrnej Polany. W sensie nie wiem, czy zmienię ogólnie. Co to jest tutaj takiego? Yy, pysznogłówka to bardzo przydatny kwiat. A tym roślinkom nie jest trochę zimno? Swoją drogą wiem, że jest nowy most w Valedale. Już go widziałam, omawiałyśmy go na live z wspierającymi. I tak, ogólnie narzekaliśmy na niego, <laughs> że wyglądał o wiele gorzej niż tamten. Yy, więc tak, ogólnie już gadaliśmy o tym. Tu mam zielony wykrzyknik jakiś. Zielony? Co ty gadasz? On nie jest zielony. A tutaj na mapie mam jakiś zielony. A co jak wyłączę zimę, to mogę biegać po tym? Eee, nie. A jak włączę sport... Łoho! Ej, trampolina w S S O, patrzcie! A nie, to nie jest dobra trampolina w S S O tym razem. Mamy pingwinowy wyścig oczywiście. I Ale zanim muszę włączyć dźwięki umierających pingwinów, bo przecież jak to tak bez tego?
Przejeżdżanie pingwinów.
Głośność efektów dźwiękowych. No i lecimy z tym koksem. Pierwszy knockout poleciał, poleciał pierwszy knockout, moi widzowie. Myślałam, że tego na przeszkodzie się nie da zrzucić, tak szczerze. Uwaga, będzie kolejny knockout. Ja wiem, że tracę czas, ale ten ich dźwięk jest cudowny. Yeah, trzysta dostajemy. Kurde, myślałam, że pięćset. Dobra, lecimy jeszcze raz ten wyścig. W sensie ja lecę, a, a wy macie skip. <laughs> Mamy nowego Norikera, jest to siwy Noriker. Oczywiście do wszystkich spoilerów będziecie mieć link w opisie. Ma on dość ciekawe jabłuszka na dupce. Trzeba przyznać, że to jest dość słodkie. Ale czy go kupię? Nie wiem. Następnie mamy kolejnego Norikera i jest to łaciaty, właściwie gniady Tobiano, o ile mnie pamięć nie myli. Noriker. Jest to spoko maść, Ale też się zastanawiam, po co? Nie wiem, może Norykery faktycznie były bardzo dobrymi końmi, dobrze się sprzedawały i dlatego, ale szczerze też nie jestem pewna, czego kupię. Dwie następne maści są to dwa nowe fryzy, które już pokazywałam na shortsach, jeśli jeszcze nie widzieliście, to proszę bardzo. Pierwszy fryz wygląda jak fryz Oreo, ma fajne te kropeczki, to mi się podoba, chyba mój ulubiony koń ze wszystkich nowych czterech. A następny mamy podróbę Mustanga jako fryza, ajajaj, troszeczkę jakoś nie pasuje mi do fryzów akurat ta maść, ale dajcie znać, co wy o nich sądzicie. Dodatkowo mamy jakiś meksykański nowy outfit, ciekawy, nie spodziewałam się tego. No tak jakoś z Meksykiem mi się kojarzy, z Dzikim Zachodem, ale takim bardziej Meksyko, Mexico. Mamy Criollo set, czyli pewnie outfit na Criollo nowokonie, tylko że no jak widzimy nie ma w ogóle żadnych tekstur. Dodatkowo będzie całkiem nowa kategoria zmieniania stajni. Jest to podłoga? Podłogę już mieliśmy, ale o co tutaj chodzi z tą podłogą? Podłoga w boksach! Będziemy mieć podłogę w boksach. Kurde, dobra, to jest bardzo fajna opcja, nie ukrywam. Czekam bardzo niecierpliwie, dajcie znać, co o tym sądzicie. No dobra, to szczerze, wydaje mi się, że na ten odcinek to wszystko. Jeśli o czymś zapomniałam, to dajcie mi znać w komentarzu. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, żeby nie przegapić nowych, ciekawych, fajnych filmów. A ja oczywiście jak zawsze przesyłam wam gorące pozdrowienia!